Siemka wszystkim.
Siemanko.
No panowie, jesteście tam?
Witam, Asowski.
Witamy. Witam tutaj Spinner. A Jezus Maria.
To lecimy.
Extreme.
Wy już w śmigłowcu?
Ja jestem.
Tak.
Jasowski.
Ja też.
Jezu, poniżej pięćdziesięciu klatek mi spada. Panowie, no strzelajcie tam coś. Chyba że lubicie zrzut. E, no ja jestem w śmigłowcu, ale bez strzelców.
Ach, trafił mnie. Wróć tu po mnie, jak umiesz latać, to wsiądę.
Halo.
A nie umiesz pewnie.
To odwróć się w śmigłowcu.
Nie, czekaj, ja tam na jakiś nakładziku czeka.
Wys... Odwróć się ko mnie.
A, świat mu jakiś już. Nie, bo ja już się odrodziłem w bazie.
Kurde, siedziałem sobie na drzewie. <laughs> Na środku planszy. Ładowałem w nich.
Czekajcie, ja podchodzę, ja podchodzę pod A.
O, jak ja to dawno nie... Dawno nie grałem w Bad Company, tylko w trójkę cały czas, nie?
Żem podeszedł.
Znowu się odrodziłem koło ciebie i zginąłem. Zawalili nam czołg, muszę wziąć mechanika. Chcę, żeby nam czołg ukradli, to już zgarnę.
Bierzemy se kładzika.
Tylko tam nie wiedź, bo jadę z tobą na tym kładzie, bo jest czołg.
Aha, ożeż cholera.
No i widzisz, że mnie zabili prawie przez ciebie, daj apteczkę.
Masz.
Biegnę tu dołem.
Ja spróbuję ich od tyłu jakoś.
Aj, kurna, ta.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Weź, bo tam niedaleko jest jakiś jeden. Mnie poranił cholernie.
Dostał.
Skubaniec. <coughs> Wyskoczyliście już? W domku są.
Jakiś...
Jest dwóch w domku.
Jakiś wąż do nas dołączył. To nie działa ten defibrylator.
To ty wrogów chcesz odradzać?
Aha, bo nie ma, aha, bo to z Amerykańcami jesteśmy.
Skubaniec. Ułamka mnie załatwi. Uwaga, biegnie do was.
Odsuń się.
To jest prawie... To jest prawie tysiąc ticketów, ile ta gra będzie trwała. Czekaj, stój, ja dam ci apteczkę. Masz, żyj.
Aj, zabił mnie. Przecież nie będziemy nagrywać całych tysiąc ticketów, nie? Bez jaj.
No jak się gra skończy, nie? <laughs>
<coughs>
Kurde, zabiłem swojego, muszę go teraz uleczyć.
Ale no kto tu do mnie strzela? Z tyłu, w plecy. A zobacz tu apteczkę, chodź jak chcesz. Tu jest, leży tu.
Dawaj.
Kto to podłożył?
Nie wiem. Mnie zabił mój gościu jakiś ze zespołu. O, dzięki.
Skubanic. Dobra, już ich tam chyba nie ma.
To jak? Rozpieprzyliśmy ich już?
No raczej tak.
Już.
Wszystkich tu?
Trzeba iść dalej.
Ja idę na śmigłowiec.
No i to pchamy się teraz na górę.
Przelecimy się tam.
Jadę kładem.
Spinner, lecisz?
Ja. Co mówisz? Nie słyszę
Poszłeś na
Snajperzy są
cię.
nogach?
na latarni morskiej.
Jeszcze raz, bo wtedy mi tu gada, słyszę, powiedz jeszcze raz.
Pobiegłeś na nogach?
No, no. Ty, kto go kładem przejechał? Rzucił ktoś kłada i go przejechało.
<laughs> Ja!
Spadł kład tu na dół i rozjechało tego. O, ktoś ci napisał ban asowski.
A to już przedtem na początku mu ktoś napisał. Już spadłem z góry i wyjść nie mogę.
Kurczę. Mi? Czemu mi?
A nie wiem czemu.
Taki pro jesteś. <laughs>
<laughs> Może.
Mi.
No. Snajperzy są na tym, na latarni.
Nasi chyba.
A nie, bo coś, ktoś do mnie strzelał z tej latarni przed chwilą.
Co oni tam piszą na mój temat?
O.
Czemu ban? Jak ja mam, kurde...
O!
Ja
No mówię ci, na
Dostałem od snajpera.
mam sześciu zabitych dopiero.
latarni, na latarni są, bo tego, bo chciałem podejść do y, B, to mnie zabił.
Jadę tam czołgiem.
A ja biorę snajpera. O, dobra, jestem w czołgu, napierdzielamy. Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs>
No jedzie tam do góry.
Jadę.
Ja wziąłem jakiegoś pasażera.
A to pirużę dupę tym czołgiem, bo nie, nie mogę jechać.
Tu biegnie! Ja. Strzelił z bazuki. Tu jest kolejny. Sknerus McKwacz.
<laughs> Chciał nas zaminować skubaniec.
Dostał. Biegnie z tyłu. Następny. <laughs> A kuźwa, dobra.
Zdjąłem go.
Stój, stój, stój. Bo tu się chowają się z bazukami tam. O, już mi pipika.
Ja jestem przy... A.
A, zginąłem. <clears throat>
Odwróćcie koło mnie, może mnie nie zauważą.
Koło mnie, bo ja koło A jestem.
No, już się od...
A ja jestem też tu koło nich. Jaka cipa francowata mnie zastrzelił z bazuki. Głupek skończony. Nie ma jak M dwadzieścia cztery. Znowu z bazuki mnie wysadził.
Ale ich przygniotłem teraz. <laughs> Z fajnej broni jakiejś strzelałem.
Czekaj, do B i trzeba iść. Czekajcie, ja podkładam B.
Zero ogni, zero.
No, osłaniam cię tu.
Masz apteczkę, weź sobie amunicję.
<laughs> Kurwa, mać walcie do swoich. Super. A Irek, co tak cicho siedzisz? A powiedz coś ciekawego. A, dostałem od snajpera. <coughs> Teraz będą
Sna...
Ale ich kurwa.
fajne te M-komy.
Ale ich tłukę.
Snajper jest tam
<laughs>
Z czego?
koło...
Cieniacy.
Ty... Tam są snajperzy koło tego lądowiska dla helikopterów.
Trzeba go zgarnąć.
Teraz moje ulubione dwa M-komy.
Ja mogę też grałem to było.
O, brałeś.
A nie.
Tutaj snajperę brać i ściekać, bo jest miazga normalnie.
trzy, dwa, jeden, zero. Tylko jeszcze nie ma, ale idziemy na...
Wie ktoś, ile już jest minut nagranych?
Aha, właśnie dostałem. Ej, snajper jest na wieży. Panowie, snajper na wieży. Bo nas zdejmuje. No strzela do mnie, kurwa.
Jakim cudem? Uciekaj.
Spróbuję podejść do B.
Ej, no weźcie z nim. Mówię wam.
Ja nie mam snajperki.
<clears throat>
Ja jestem koło celu.
Chyba podłożyłem pod B.
No to Maksiu podkłada, to mamy spokój, niech se podkłada.
A no tylko trzeba to bronić. Weźcie, bo tam pod B zaraz, chociaż nie, bo tam jacyś inni przyszli.
Asowski.
Mać.
Pięknie nam idzie.
O, dzięki. Co ja mam jakąś inną broń? Gdzie jest mój...
Lejmy ich.
A, żebym sobie mogłem pistolet zostawić, wyleciał mi z zakrętu. <coughs> Zboczeniec. Za szybko nam to idzie, to nie ma co snajperem kampić.
No dobrze, dobrą mamy ekipę.
Ja te. A za takim mnie reanimował, to wzięło i mi się inne wyposażenie dało.
No musiało mi teraz zwiesić, cholera, ale dobrze jest.
Ale co?
O kurde, siedzi w tym zbior...
Co zwiesić?
W tym niebieskim kontenerze siedzi, słyszycie? W niebieskim kontenerze.
No widzę, zabiłem, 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 widziałem. <laughs> Zabiłem go.
Bo mnie sku... skoczyłem sobie i siedziałem koło niego.
No.
To są chyba dwa ostatnie, chociaż nie, to są przedostatnie.
Kto on to ma? O kurna, cóż to było?
Co? Goście z helikoptera nasi ładują.
Ale nie, bo biegnął koło mnie chłop i nagle coś bam. I taki, ja by mu hełm odleciał.
Cholera.
Ale mnie sprzątnął. <coughs> Jedźmy z nim, jedźmy. Poczekajcie na mnie, muszę się odrodzić.
A, źle pobiegłem i zginąłem.
Ty słyszeliście to? Matka Rosja! <laughs>
Jakiś kowal mnie rozwalił nasz.
Biegnę na piechtę. Kto podłożył?
Ja też.
<clears throat>
Ja nie.
Jakiś koleś. O fuck. Ale dostałem. Ładują z lewej strony.
Chronią.
E, no skąd się oni za nami biorą? Cholera.
Chronią cholernie tego A.
Tutaj z prawej... Od lewej strony, od punktu A tam strzelają.
Szkoda, że nie macie Wietnama, bo by my z Wietnama nagrali.
Ja nie wiem.
Bez jaj, cały czas ginę.
Ło, ktoś strzelił z R P G.
<laughs> Da, na brzyka rzucam apteczkę. Takie lagi, nie?
E, no co to ma być? Ja, ja bierę, podkładam pod B, a tu z Gustawa mi ktoś wali.
Kurde. <clears throat> Dobra, ja biorę szturma. Będę wam robił zasłonę dymną.
Ej, laguje wam?
Mi nie.
Nie.
A mi tak. Nie wiem czemu. Szkoda, że nie mam snajperki teraz.
Macie zasłonę dymną, ładujcie.
Ale nie, bo pod B nie można w ogóle, w ogóle pobiec, bo...
No, kurna! Daję capowi, żeby pod... Daję gnojowi, żeby pod, pod to podkładała ten mi zbiera wyposażenie pod tym.
Podkłada ktoś tam.
O, dzięki za dymny.
Zabili mnie. I to nasz. Mother. Ale pilnujcie, żeby roz... nie rozbroili.
Powiedz, od, odbierz, powiedz, że zaraz. Powiedz, że pięć minut.
Telefon. Teraz za trzeba zniszczyć.
Nie.
Tylko zabili mnie.
Nie tak samo. Ja już będę miał trzydziestu zabitych, a tak mało punktów.
No to tak jest. Dobra, idziemy na A, robię dymkę.
Cholera, mamy tylko dziesięć tych ticketów, nie zdążymy. Chyba że teraz wybuchnie.
To najwyżej przegramy, trudno. Jeszcze mnie ze S W zabił, kuźwa. Bieda.
Nie.
Szlak.
Przegraliśmy.
Ale podłożone było.
No, trudno. No, to na razie wszystkim cześć.
Nara.
Na razie.
Nara.